Witam. Jakiś czas temu ze strony Matrix Games, która sprzedawała przez lata Harpoona, zniknął Harpoon. Ja miałem to szczęście, że kupiłem sobie tamtą edycję, z czego jestem bardzo zadowolony, gdyż w jednym bardzo tanim pakiecie mieliśmy wszystkie Harpoony klasyczne od pierwszego do edycji z dwa tysiące trzeciego roku. Ale wszystko dobre, co się dobrze kończy. E, po-, oczywiście pojawiła się informacja, że to nie jest śmierć gry. Całe szczęście, bo gra istnieje już no, ponad trzydzieści lat, zgromadziła spore community przez te lata, wciąż ma swoich fanów, ale gdzie? Były plotki, że może na Gogu wróci, z czego bym się bardzo cieszył, bo jestem wielkim fanem Goga. Ale nie, okazało się, że gra pojawi się na Steamie. To trochę mniej mnie ucieszyło, bo już Steama jestem umiarkowanym fanem, ale oka-, e, b-, były pytania, jak powróci. Czy dostaniemy jakiś remake, czy, e, wszystkie stare części zostaną wrzucone, tak jak na przykład swego czasu było z Red Alertem, a nie. Okazało się, że we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego na Steamie pojawił się Harpoon k-, e, dziew-, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem Classic. Co to jest Harpoon Classic dziewięćdziesiąt siedem dla ścisłości? Jest to remake pierwszego klasycznego Harpoona, wydany w dziewięćdziesiątym siódmym roku z odświeżoną grafiką, trochę poprawionym interfejsem i nieco większym, e, zestawem scenariuszy. Krótko mówiąc, odgrzany w dziewięćdziesiątym siódmym kotlet, ale odgrzany na tyle dobrze, że w dziewięćdziesiątym siódmym całkiem nieźle dawał radę. Bo oczywiście mamy, y, trzydzieści lat później, więc pytanie brzmi, czy to nadal daje radę. Zwłaszcza w czasach takich gier jak na przykład Command Modern Operations. Ale pamiętajmy, że Harpoon, mimo że jest, y, ojcem tego typu gier, y, jednocześnie nie jest, y, dokładnie tym, co one. Harpoon zawsze był grą prostszą, łatwiejszą w obsłudze, bardziej casualową i przyjazną noobom. Ale też, z drugiej strony, nie wyglądał tak imponująco jak tamte gry. Niemniej, kiedy pojawił się na Steamie, miałem, e, dylemat. Kupować coś, co już posiadam, bo wersję z Matrix kupiłem, a Matrix ma to do siebie, że sprzedaje grę, a nie nam ją udostępnia, w rezultacie czego pobieramy sobie grę na dysk i ja, ma-, ja na przykład tego, te wszystkie stare Harpoony mam sobie na pendrive'ie za-, zaarchiwizowane. No ale chęć posiadania wersji na Steam jednak, e, przeważyła. Trochę zrobiła też ciekawość, żeby zobaczyć, czy to w ogóle będzie działało, jak to będzie działało. No i oto proszę, e, przed Wami Harpoon dziewięćdziesiąt siedem. Gra ukazała się na Windowsa dziewięćdziesiąt pięć.
Wtedy system dominujący, system, który potem sprawiał wiele problemów, ponieważ wiele gier, które ukazały się na dziewięćdziesiątkę piątkę, miało potem problem, żeby się ładnie integrować z późniejszymi Windowsami. Na przykład takim problemem miał e, klasyczny już e, Warhammer Shadow of the Horned Rat. Ale to temat na inny opowieść, może kiedyś tej grze też trochę poświęcę miejsca, bo na to zasługuje. Dzisiaj natomiast chciałbym powiedzieć Wam nieco więcej o Harpoonie dziewięćdziesiąt siedem Classic. Gra ta zawiera bardzo bogatą ilość scenariuszy, natomiast posiada też, co jest moim zdaniem sporym ułatwieniem, scenariusz wprowadzający, który tak krok po kroku wyjaśnia nam, jak działa. Ja na przykładzie jego chciałbym Wam omówić też mechanikę tej gry i pokazać, jak tu w ogóle wszystko się robi. Więc tak, zacznijmy od najważniejszego. W tej grze nie ma aktywnej pauzy. Możemy sobie zapauzować grę z poziomu menu, o, w ten sposób, i na przykład wyjść zrobić kawę, herbatę, kompot, ciasto, co nam żywnie przyjdzie ochota, ale nie możemy w trakcie gry tego nic robić. Jeżeli wybierzemy Resume, to gra będzie się toczyła. To jest dość ważne. I teraz tak, okno gry podzielone jest na cztery mniejsze okienka. Pierwsze to jest okno grupowe. To jest jedno z naszych najważniejszych okienek, to w lewym górnym rogu. Z jego poziomu widzimy nasze grupy. W skład grupy może wchodzić jedna lub więcej naszych jednostek. I z tego okienka będziemy wydawać też rozkazy naszym jednostkom. Okno strategiczne jest oknem pokazującym miejsce, na którym toczy się walka z dużego powiększenia. Więc jak widzicie, mamy tutaj cały obszar północnego Atlantyku. Będziemy raczej rzadko z niego korzystać. Ono jest przydatne tylko przy dużych scenariuszach, gdzie dużo się dzieje w dużo różnych miejscach i chcemy szybko przeskakiwać te, po tej mapie, ale generalnie zbyt często z niego nie korzystamy. Okienko w prawym dolnym rogu służy nam do informacji na temat tego, co mamy zaznaczone. Jeżeli tutaj mam zaznaczoną w tym momencie grupę okrętów podwodnych, to mam to podane z podstawowymi informacjami na ich temat. I wreszcie okienko taktyczne, jak to ja je nazywam, czyli jest okienkiem jednostek. Tutaj widzimy obszar, który mamy zaznaczony tym prostokątem na mapie grupowej. Przelatujemy tutaj prawym przyciskiem myszy, żeby przenieść się i widzimy wszystkie jednostki znajdujące się, czyli już nie grupę, ale poszczególne okręty, samoloty, cokolwiek, które znajdują się na tej planszy, tyle że w większym powiększeniu. To jest taka nasza mapka, która będzie nam służyć, żeby lepiej orientować się w położeniu wszystkiego, co się dzieje. Nad tymi dwiema mapkami mamy też opcję powiększania. Możemy sobie powiększyć dany fragmencik, aby coś było czytelniejsze. Przy czym zauważcie, że jeżeli powiększymy do poziomu powyżej szesnastu, to już te, ta mapa nam znika, ponieważ ona ma maksymalne powiększenie do ośmiu. Generalnie z tych powiększeń dobrze jest korzystać i dobrze jest je ogarnąć, bo, yy, znaczy zrozumieć, jak działają, bo bardzo nam pomagają w czytelnym rozeznaniu się, co się dzieje.
Dalej. Teraz mamy oczywiście wszystko ujęte w formacie okienek. Pierwsze okienko File to jest standardowe opcje typu zapisz, otwórz i tak dalej. Nic tutaj specjalnie tłumaczyć nie muszę. Zabawa zaczyna się od okienka Orders. To okienko jest niejako zdublowane. Spora część komend, która tutaj się znajduje, znajduje się tutaj również na pasku szybkiego wybierania. I teraz co w tym mamy? Mamy tutaj podstawowe rozkazy, takie jak zaatakuj. Jeżeli mamy jakiegoś wroga, to możemy wybrać to okno, tą komendę, żeby wydać rozkaz ataku. Tym się później zajmiemy. Następnie ustawienie szybkości grupy. Wbrew trochę nazwie jest to trochę mylące, ponieważ z tego poziomu ustawiamy szybkość jak najbardziej, ale ustawiamy także wysokość, jeżeli mamy do czynienia z samolotami lub okrętami podwodnymi głębokość. Więc jak widzicie, mamy tutaj wybraną grupę i możemy wybrać, który typ prędkości ma ona wybrać. Możemy też ustawić naszą randomową, ale generalnie te cztery są zwykle takimi, którymi, z których najczęściej korzystamy. Kolejnym jest wybór kursu. Jeżeli mamy więc grupę zaznaczoną i wybierzemy ją, to pojawia nam się tutaj w prawym dolnym rogu okienko i z zaznaczoną opcją Enter New Legs. I teraz możemy kliknąć na planszę i wskazać naszej grupie kurs, którym ma płynąć. W odróżnieniu od Harpoona trzy Advanced Naval Warfare, który uważany przez wielu jest za najlepszego Harpoona, tutaj nie ma niestety opcji manipulowania tym kursem. Jeżeli więc na przykład chcemy zmienić kierunek, na przykład mamy tutaj powiedzmy ten fragment i chcemy go przesunąć bardziej w dół lub w górę, nie możemy tego zrobić, musimy cały kurs wpisać od nowa. To jest moim zdaniem rzecz, którą pod, Harpoon trzy robił dużo lepiej. Dalej. Formation Editor. Bardzo ważna rzecz. Pozwala nam edytować położenie naszych jednostek w ramach grupy. Jako że grupa składa się zwykle z kilku okrętów, samolotów i tak dalej, oczywiście może składać się z jednego, ale generalnie często składa się więcej, to ta opcja pozwala nam ustawić ich położenie w ramach grupy. Więc tak, widzimy tutaj grupę, która składa się z trzech amerykańskich e, niszczycieli i jednej fregaty. Tu mamy Knoxa, który jest fregatą, tutaj z kolei mamy Adamsa, Spruance'a i e, e, dwie, jednego klasy Adams i dwa klasy Spruance. Tutaj mamy ich nazwy własne i one znajdują się w ramach tej grupy. Jeżeli chcemy ich teraz, je teraz przenieść, to wybierzmy sobie na przykład Adamsa i umieszczam go tutaj, w tym okienku. Spruance tu. Drugi Spruance to jest z kolei niszczyciel John Hancock. Umieszczę go tutaj. I Knox, który jest fregatą, przesuńmy go bardziej do przodu, tutaj.
I tak samo w przypadku śmigłowców. Tutaj zauważcie, pojawi nam się też opcja Set Air Patrol, która oznacza, że możemy nasze śmigłowce stacjonujące na naszych jednostkach w tym w, e, przydzielić do patroli do poszczególnych sektorów. Jest to przydatna opcja, ponieważ wtedy nasz śmigłowiec będzie automatycznie krążył w jakimś regionie i cały czas pilnował tego obszaru, a kiedy on skończy patrol, bo na przykład skończyła mu się amunicja bądź paliwo, to wraca na statek, tfu, okręt, przepraszam, i na jego miejsce automatycznie rusza w powietrze nowy. Więc jeżeli powiedzmy ustawię Set Air Patrol, to teraz wybieram, ile ma być przydzielonych do tego patrolu i powiedzmy tu. I teraz, kiedy wydałem rozkazy, daję opcję Execute i to nie jest tak, że one od razu się tu pojawią. One będą potrzebowały czasu, żeby wpłynąć, polecieć na poszczególne pozycje w grupie. Ale za chwilę to zrobią. Tym się zajmiemy zaraz. Następną opcją jest Ready Aircraft. Jeżeli mamy na pokładzie yy, czy w bazie lotniczej samoloty lub śmigłowce, możemy kazać je przygotować do startu. Yy, nie jest to opcja, z której będziemy korzystać bardzo często, ale czasem jest przydatna. Dlaczego? Ponieważ opcja Ready Aircraft pozwala nam także ustawić, jakie typy uzbrojenia ma mieć nasza jednostka latająca. Czasami w bazie znajduje się na przykład kilka typów rakiet, bomb i tak dalej dla danego typu samolotu i możemy przygotować nasz samolot i y, kazać go na przykład już uzbroić w określony typ rakiet i bomb, w rezultacie czego kiedy pojawi się cel, samolot będzie już gotowy i po prostu ziu, wystartuje bez czasu na konieczność przeładowania, załadowania, podczepienia czegokolwiek pod skrzydełka. Więc jest to opcja przydatna, zwłaszcza w scena- większych scenariuszach, gdzie mamy na przykład kilka baz lotniczych, jakieś lotniskowce i tak dalej. Tutaj nie musimy się tym martwić. Dalej. Launch Aircraft. Kiedy wybierzemy tę opcję, to możemy wystartować nasz samolot lub śmigłowiec z danego, danego punktu. Mamy do dyspozycji trzy opcje: Atak, Ferry albo Patrol. Atak oznacza, że nasz, e, nasz obiekt latający leci w dany punkt i wali we wroga tym, co ma. Ferry oznacza, że nasz obiekt leci z punktu A, żeby przebazować się w punkcie B. I Patrol oznacza, że nasz obiekt leci do wskazanego przez nas punktu i krąży nad nim po, w danym punkcie lub po, później po wyznaczonej przez nas, nas trasie i patroluje ten obszar, szukając dla nas na przykład celów. I powiedzmy sobie wybiorę na razie, żeby Wam to pokazać, jak to działa. Kiedy wybrałem opcję patrol, to teraz muszę na mapie wskazać punkt, który chcę patrolować, więc powiększamy mapę. I ja w tym momencie tego, z tego, z tego punktu widzenia nie mogę zrobić, już mówiłem czemu, ponieważ śmigłowce są już przydzielone do patroli. Ale powiedzmy tak, tu mam bazę lotniczą, więc wybiorę sobie Launch, wybiorę Patrol O, i teraz jak widzicie pojawia się taki krzyżyk. Ten krzyżyk wskazuje właśnie punkt patrolu. Więc powiedzmy, że chcę, żeby, żeby mój samolot patrolował tutaj. I teraz jak widzicie w bazie lotniczej mamy do dyspozycji sześć samolotów. Cztery intrudery są to samoloty uderzeniowe i dwa prowlery są to samoloty walki elektronicznej. Jeżeli chcemy przydzielić samolot do patrolu, to bierzemy ten sam, zaznaczamy sobie ten samolot i przy pomocy opcji Move przenosimy wybraną przez nas ilość. Tutaj komputer bardzo często ma domyślne wartości dla danego typu misji, więc dla patrolu na przykład będzie to jeden samolot i przenosimy go do tego okienka, więc już wiemy, że on będzie się znajdował tutaj. Tu mamy też podane jego wyposażenie. Posiada, więc on posiada jedynie ten zasobniki E C M, nie posiada żadnego uzbrojenia praktycznie. I e, posiada, e, a tutaj z kolei nasz Intruder, jak widzicie, posiada rakiety Harpoon. Więc po wydaniu misji e, klikamy na Launch i nasz samolot, jak słyszeliście, właśnie wystartował. Kolejne rozkazy. Przeskoczmy sobie do naszej grupy morskiej. To Join Group. Jeżeli, na, jeżeli blisko siebie znajdują się dwie jednostki morskie e, będące niezależne od siebie, możemy wykorzystać tę opcję, żeby je do siebie dołączyć. W tym momencie ich nie mamy. Ale możemy też zrobić coś na odwrót, czyli split group. Jeżeli mamy tą grupę, jak widzicie te trzy niszczyciele i fregatę, to możemy je rozdzielić. Czasem jest ta opcja przydatna, bo oczywiście jedna grupa ma większą siłę uderzeniową zusammen razem, ale czasami potrzebujemy na przykład sprawdzić większy obszar, działać bardziej elastycznie i wtedy taką grupę opłaca się podzielić. W takiej sytuacji po prostu klikamy sobie O i mamy już w tym momencie dwie grupy. I każda z nich będzie teraz działać niezależnie od siebie. Następnie bardzo ważna opcja Sensors, czyli nasze czujniki. Mamy do dyspozycji y, y, czujniki zgrupowane w trzech rodzajach. Radary przeszukiwania przestrzeni powietrznej, czyli to, co szuka wszystko, co lata na, nad nami. Radary morskie, czyli szuka, czy raczej powierzchnie, tak powinienem powiedzieć, czyli te, które szukają wszystkiego, co pływa na powierzchni, i sonary, czyli szukające tego, co pływa pod powierzchnią. I tak, ma, każdy z nich ma do dyspozycji trzy opcje. Off oznacza wyłączenie, Active oznacza, że nasz radar jest wciąż cały czas aktywny i wysyła swoje fale, szukając celów, i Mixed, co oznacza, że nasz radar czy czujnik działa na zasadzie mieszanej, czyli włącza się, wysyła trochę fal, następnie na jakiś czas się wyłącza, Po pewnym czasie znowu się włącza, wysyła falę i po pewnym czasie znowu się wyłącza. Czemu tak dziwnie? Ktoś mógłby spytać, kto się mniej tym tematem orientuje. Pozwala to z jednej strony zachować pewną świadomość sytuacyjną, a z drugiej strony nie dawać wrogowi cały czas sygnału, gdzie jesteśmy. Ponieważ radar, jak myślę większość z Was wie, jest jak broń obosieczna. Pozwala wykrywać wroga na dalekich dystansach, ale jednocześnie jest takim czymś w rodzaju krzyczenia tu jestem, tu jestem, ponieważ wróg posiada również swoje radary i systemy wykrywania pasywnego. Radar jest czujnikiem aktywnym. Oznacza to, że on wysyła fale, które następnie odbijają się, tworzą obraz radarowy, wracają do nas i na podstawie tego wiemy, gdzie jest przeciwnik. Natomiast czujniki pasywne wyłapują te fale, które my wysyłamy i na podstawie tego wykrywają, jaki czujnik je wysłał, a następnie nasz przeciwnik, mając katalog naszych czujników, jest w stanie z grubsza określić, kto go właśnie namierza. Dlatego tak ważne jest, żeby umieć operować czujnikami i nie pochopnie ustawiać sobie zawsze na active, co jest bardzo wygodną opcją pozornie, ale sprawia, że możemy zostać bardzo łatwo namierzeni i zneutralizowani przez przeciwnika. Jest to szczególnie ważne w przypadku okrętów podwodnych, które są bardzo narażone na wykrycie, jeżeli używają aktywnych sonarów. Dlatego też w przypadku okrętów podwodnych najlepszą opcją jest utrzymywanie ich na off albo ewentualnie na mixed. Aktywny sonar jest naszą ostatecznością i tylko w sytuacji, kiedy jesteśmy prawie pewni, że nic nam nie zagraża. Jeżeli czujemy się zagrożeni, nie używajmy sonarów aktywnych. W przypadku pozostałych dwóch czujników decyzja już zależy od nas. Jeżeli je włączamy natomiast, to nasza świadomość oczywiście drastycznie wzrasta, ale coś za coś. I ostatnie to jest Enter Staff Note. Jest to opcja, która pozwala nam sobie coś dopisać. Jeżeli chcemy na przykład coś dodać do e, jakąś informację i tak dalej, możemy to tutaj zrobić. O, na przykład e, dodać godzinę e, wydarzenia i tak dalej. Nie, to nie, nie jest to coś, z czego będziecie korzystać, umówmy się, zbyt często. Dalej. Jeżeli mamy zaznaczony naszą grupę, to o właśnie, zaraz coś wystartowało i ja to zaraz zmienię, bo dźwięki w tej grze generalnie nie należą do delikatnie. Mamy tu nawet piosenki. To ja je na razie wyłączę, żeby nam nie przeszkadzały. I teraz tak, przeskoczymy na chwilę do tego okienka. To okienko jest okienkiem informacyjnym. Z jednej strony daje nam pełną świadomość na temat tego, jaka grupa, co, z czego składa się grupa i co jest zaznaczone, jak która jest zaznaczona, ale te informacje nie są zbyt dokładne. Jak widzicie, widzimy tylko, że mamy zaznaczone dwa, że są tu dwa okręty podwodne, żadna z nich nie jest uszkodzona, są na głębokości shallow i są to dwa atomowe okręty podwodne. Fajnie, ale co nam to daje? Niewiele. Natomiast jeżeli klikniemy na magiczne okienko Display, to dowiemy się tutaj czegoś więcej. Mamy tutaj dostęp do wszystkich okrętów naszych jednostek, które biorą udział w tym scenariuszu.
Więc jeśli sobie wybierzemy i klikniemy na display, to dostajemy to, za co ja kochałem Harpoona jako małolat, czyli encyklopedię informacji. Ale poza informacjami, które dzisiaj bez problemu znajdziemy sto razy bardziej szczegółowe w Wikipedii i które tak naprawdę już specjalnie nas nie będą interesować, to znajdziemy tutaj dużo więcej ciekawych rzeczy. Przede wszystkim tutaj, jak widzicie, znajduje się lista czujników tego e, naszego e, niszczyciela i podane również dystanse w milach morskich, na jakich jest w stanie wykryć dane cele. Bardzo małe, małe lub duże. Każdy oczywiście czujnik jest innego typu czujnikiem. Tutaj na przykład są to sonary, tutaj, tutaj, tutaj natomiast, o, tutaj, przepraszam bardzo, tutaj mamy sonary, tam były radary, przepraszam bardzo. A jak kliknę teraz, to mamy tutaj podane radary. Dalej, to co jest też fajne w tej encyklopedii, to jest podana dokładna informacja dotycząca jego uzbrojenia, więc mamy tutaj wszystkie uzbrojenia, jakie typy uzbrojenia, jakie posiada nasz dany okręt oraz to, gdzie znajdują się, jaki mają promień oddziaływania oraz, bardzo ważna dla nas wiadomość, ile posiadamy amunicji. Więc na przykład w wyrzutniach Mark jedenaście tego niszczyciela znajduje się trzydzieści sześć rakiet R I M sześćdziesiąt sześć. Są to nasze podstawowe pociski do zwalczania celów e, lotniczych, więc jak wróg do nas strzela rakietami, to my używamy R I M-ów, żeby strącać jego rakiety, oraz sześć harpunów, czyli nasz podstawowy argument w dyskusji z wrogiem w razie tego, gdyby się pojawił. Oprócz tego mamy na przykład e, torpedy e, ASROC, e, lądowisko śmigłowca i e, tutaj, tutaj to, e, torpedy Mark czterdzieści sześć i e, działko sto dwadzieścia siedem milimetrów. Więc to e, bardzo, powiedziałbym, dość ważna informacja i warto z tej opcji sobie na, zawsze na początku scenariusza skorzystać, żeby zobaczyć, jakie w ogóle narzędzia mamy do dyspozycji. To znajdziemy wszystko w display. Dalej, settings. To są ustawienia gry. Wbrew pozorom korzystać z nich będziemy na bieżąco. Pierwszym i najważniejszym jest ustawienie czasu. Tutaj u góry mamy kompresję czasu. Kompresja bazowa jest jedną sekundą do jednej sekundy czasu rzeczywistego. Jest to czas bardzo powolny, pozwalający nam spokojnie myśleć, analizować, podejmować decyzje. Natomiast w trakcie gry bardzo często będzie to czas dla nas za wolny. Klikając na slow i fast możemy ten czas przyspieszyć. Tym się zaraz zajmiemy. Dzięki czemu możemy dobić do e, bardzo szybkiego czasu, na przykład trzydzieści minut w trakcie jednej sekundy, a Jeżeli chcemy, możemy sobie na przykład tylko trochę przyspieszyć. Ogólnie po-, nie polecam za bardzo przyspieszać, ale tutaj gra przychodzi nam z pomocą. O właśnie, i tutaj ta, ta okienko dobrze, że się pojawiło. Jeżeli wydarzy się coś ważnego, albo nawet na przykład wydarzy się coś mniej ważnego, ale istotnego, to gra zawsze informuje nas o tym tym okienkiem komunikatu z opcją powrotu do kompresji jeden do jednego. Dzięki, możemy, dzięki temu możemy szybko wrócić do tego najwolniejszego czasu i podjąć decyzję. Dotyczy to zarówno sytuacji bardzo ważnych, jak na przykład wykrycie jednostek wroga, ostrzał rakietowy i tak dalej, lub do takich, że na przykład na, któraś z naszych grup nie posiada w tym momencie żadnych rozkazów, więc stary, wypadałoby jednak jakiś rozkaz wydać. Dalej, Set Range Circles. Bardzo ważna rzecz, która przyda nam się na początku gry, zwłaszcza żeby ogarniać lepiej pole bitwy. Pozwala nam ono ustawić, które z okręgów, które znajdują się na planszy, mają być widoczne. Każdy okręg symbolizuje coś konkretnego, na przykład broń, zasięg broni do zwalczania celów nawodnych, lotniczych, podwodnych, zasięgi naszych sonarów, radarów i tak dalej. Ogólnie warto się zastanowić zawsze w danym scenariuszu, a z czego korzystamy, co jest dla nas ważne, a co jest dla nas mało istotne. I te kręgi, które dla nas nie będą istotne, sobie po prostu powyłączać, dzięki czemu będzie trochę więcej porządku na planszy, a my nie będziemy się za bardzo martwić każdym tutaj krążkiem, jedynie tymi, które są dla nas faktycznie ważne i istotne w trakcie rozgrywki. Te dwie kolejne rzeczy nie są zbyt częste. Ikonki pozwalają nam wybrać, jaki typ ikonek chcemy korzystać, czy standardowy gry, czy taki bardziej e, poważny wojskowy. No ja zawsze korzystam z tego, ponieważ ten jest dla mnie zbyt mimo wszystko abstrakcyjny i nie znam go na pamięć. Możemy sobie też dodać własny, jeżeli chcemy, od razu zaznaczam, ale tutaj moim zdaniem nie ma co szaleć. Dalej możemy sobie ustawić, jeżeli chcemy, e, siatkę na planszy. Ja siatki nie, nie, nie ustawiam z tej przyczyny, że o, jak widzicie, robi ona nam trochę większy bałagan na planszy i czyni ją mniej intuicyjną, dlatego ja tego nie robię. Ale jeżeli ktoś chce, żeby wyglądało coś bardziej porządnie, albo po prostu potrzebuje siatki, żeby czymś zarządzać lub czegoś yy, pamiętać, o, o czymś pamiętać, można to robić. Ktoś spyta, a po co w ogóle ta siatka może być potrzebna? Ano choćby po to, że jeżeli gdzieś pojawił się jakiś przeciwnik, to teraz, kiedy patrzymy na planszę, to widzimy, o, on pojawił się gdzieś tu, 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 tu był, tu był, nie, tu, tu. A jeżeli mamy siatkę, to możemy dużo precyzyjniej określić jego położenie. To tyle. Sound pokazywałem przed chwilą. Ogólnie nie chcemy tego za bardzo, ponieważ te dźwięki potrafią zirytować, ale na przykład pioseneczki grane podczas naszych sukcesów lub niepowodzeń potrafią wywołać banany na ustach, zapewniam Was. Niemniej jest to ciągle taki digitalizowany dźwięk z P C Speakera z lat dziewięćdziesiątych, więc zapewniam Was, że uszy wam szybko od tego zwiędną.
I wreszcie Staff Options. Staff Options są to, krótko mówiąc, informacje, którymi komputer będzie się z nami dzielił. Jeżeli ma o czymś nas powiadomić, to tutaj wybieramy, o czym chcemy, żeby nas powiadamiał. Generalnie chcemy, żeby nas powiadamiał o jak największej ilości rzeczy, ponieważ jest to dla nas ważne. Nie jesteśmy omnipotentni, nie wiemy wszystkiego. Im więcej komputer nas, e, nam da informacji, tym lepiej. Oczywiście są scenariusze, kiedy na przykład będzie tyle informacji, że jeżeli sobie wszystkie zostawimy, to zostaniemy nimi dosłownie zasypani. Dlatego czasem możemy sobie kazać mu zignorować na przykład no, e, pewien typ informacji, ale ogólnie ja, ja osobiście uważam, że lepiej tutaj trzymać. Z tego też poziomu zarządzamy, jak bardzo mają reagować nasze systemy obronne. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ spora część systemów obronnych ma oczywiście limit amunicji. Więc jeżeli będziemy strzelać jak głupi, wybierzemy opcję heavy na przykład tutaj, to bardzo szybko wystrzelamy się z tego, co mamy. Jeżeli gramy w krótki scenariusz z udziałem niewielkiej ilości wrogów, to możemy sobie nawet zaryzykować ustawienie heavy i wtedy postawimy taką ścianę ognia, że nic nie przejdzie. Ale wystrzelamy się bardzo szybko z rakiet i tak dalej. Dlatego lepiej zostawiać na normal, a w sytuacjach bardzo długiej walki nawet na light, ale to już wtedy ryzykujemy, że nasze systemy będą niezbyt skuteczne. Podobnie działa to poniżej. To jest tyle, jeżeli chodzi o ustawienia. Raporty. Raporty są to ogólne informacje na temat naszej sytuacji, czyli na temat scenariusza, na temat jednostek, które biorą udział w bitwie, na temat platform, to jest to, co widzieliście już wcześniej w displayu, i na temat pogody. Tutaj. Tu mamy w zasadzie bardzo niewiele możliwości. Mamy, tutaj mamy kalkulator, który pozwala nam określić odległość od wybranego przez nas obiektu do danego celu. O. Od grupy A do grupy A B S, odległość sto osiemdziesiąt siedem mil, kurs dwieście czterdzieści siedem stopni. Jeżeli coś się zmieni w trakcie gry, możemy to rekalkulować. Nie jest to rzecz, z której będziecie korzystać, podejrzewam, specjalnie często, ale warto wspomnieć. Staff Report. Jeżeli chcemy, żeby komputer nam coś podpowiedział, to możemy z tej opcji skorzystać. Rzadko podpowiadam coś sensownego. Windows. Tutaj możemy sobie ustawić opcje dotyczące widoczności. Polecam nie robić tutaj nic, bo łatwo tutaj sobie narobić bigosu, a posprzątać potem niezbyt łatwo. I help, tu znajdziemy takie standardowe informacje. Możemy sobie przywołać cały, e, całą instrukcję gry, poszukać czegoś i tak dalej. Znowu nie korzystam z tego, więc nie mogę Wam za dużo o tym powiedzieć, ale są to takie informacje pomocnicze, które czasem, i zwłaszcza jeżeli zaczynamy zabawę z harpunem, mogą się do czegoś przydać. Więc to byłoby tyle, jeżeli chodzi o takie omówienie ogólne tego, co tu wszystko jest i do czego to służy.